Pamiętasz, jak się pracowało u cioci jako kelner?
Skąd ty to, kurczę, wiesz? <laughs>
No, dużo przeczytałem.
Muszkę, <laughs> to dlatego. Słuchaj, no nie mówiłem po polsku. Nigdy nie pracowałem na sali, bo zawsze od drugiej <laughs> strony zaplecza. Ciekawe doświadczenie, na pewno zrozumiałem też podejście gastronomiczne polskie. Dużo mi to dało, tak. Tak, wspominam to dosyć ciekawie, miałem kilka wpadek, kilka fajnych, śmiesznych historii się wydarzyło, bo ja byłem kelnerem chyba sezon letnim na Starym Mieście, także to trwało 2 miesiące, ale dużo, dużo się nauczyłem też dzięki tej pracy mówić po polsku trochę, bo przyjechałem, mówiłem dzień dobry, do widzenia i wsio, a tak to musiałem też trochę ten język gastronomiczny złapać i to mi ułatwiło później.
A pamiętasz jakąś z tych wpadek?
Tak, ale nie będę ich wymieniał. Za to, Madziu, bardzo cię przepraszam, naprawdę. Mam nadzieję, że się zmieniłem.